Witam serdecznie na kanale Przyroda J P. W dzisiejszym odcinku pod tytułem Prawda czy fake zaprzeczę popularne fejkowe mity o koronawirusie oraz potwierdzę prawdziwe informacje na jego temat. Zapraszam do oglądania. Koronawirus to inaczej COVID dziewiętnaście. Fake! Ten dziwny wymysł jest nieprawdą. Koronawirus to wirus, który wywołuje chorobę o nazwie COVID dziewiętnaście, więc nie powielajmy tego błędu, który szczerze mówiąc nie powinien istnieć. W Polsce jest ponad tysiąc zakażeń. Prawda, choroba w naszym kraju bardzo szybko się rozszerza i najlepiej, żeby nie wychodzić z domu i przestrzegać zasad higieny, aby się nie rozprzestrzeniała. Jednak mamy bardzo mało przypadków śmiertelnych w porównaniu do krajów, w których, w których wirus zapanował na dobre. W Polsce jest już ponad tysiąc zakażeń koronawirusem, jak już wspominałem. Maseczki pomagają w niezakażaniu się koronawirusem. Fake! Są pomocne, ale jedynie przez pół godziny. Ciągle trzeba je wymieniać, co się wydaje trochę bezsensowne. Są znacznie lepsze sposoby. Dbać o higienę, często myć ręce mydłem albo żelem bądź płynem z alkoholem oraz ciepłą wodą. Koronawirus przesiaduje tylko na ludziach. Prawda. Wirusy dzielimy na zwierzęce i roślinne. Koronawirus to wirus zwierzęcy, to znaczy, że namnaża się w organizmach zwierząt. Przypomnę, że ludzie to ssaki. Koronawirus namnaża się wyłącznie w organizmach ludzkich. Zaczęło się w laboratorium w Wuhan. Fake! Wirus powstał w Wuhan, ale nie wiadomo w jakim budynku, więc twierdzenie, że powstał w laboratorium, jest nieprawidłowe. A na dzisiaj to już wszystko. Jeżeli film się Wam spodobał, polubcie go i zasubskrybujcie mój kanał, żeby otrzymywać powiadomienia o innych ciekawych filmach z tego kanału. Do zobaczenia.